Zakupy.
No, a ile to jest? 23, a tam pisze, że 24 centymetry. Co? Weźmiemy tą szarą doniczkę, czy którą?
I co, miskę?
No ale tą szarą... Weź podnieś te dwie. Wyciągnij tą jedną, o, tą. O. To jest to samo?
Mhm.
Tak. O. To ile to kurde kosztuje? No.
12 zł.
Jezu, żeby mi wypadło. Co? O jest. Pod 25, a to jest 23.
I kubki.
To mniejszą jakąś trzeba wziąć.
Nie, no dobra będzie. Zakupy dla pana Andrzeja.
Gier tego.
Kowal.
Kowal.
Pana Andrzeja.
No bo on się wprowadza tam.
Wprowadza się do nowego domku i
No, ja nie wiem, czy mnie na parapetówę zaprosi, ale jak już mu zawiozę prezent, to będzie musiał mnie zaprosić. Ale będzie, ty, bo to będzie na telewizor w środku, to on będzie wkurzony, że mu kwiat <laughs> przeszkadza.
<laughs> tak dżunglę mu daliśmy, nie?
Zawsze będzie o mnie, tak, będzie zawsze pamiętał, <laughs> od kogo ma te kwiaty. <laughs>
Specjalnie takie wybrał duże, żeby mu zasłaniały, nie?
Telewizor.
Tak.
Telewizor. Ale jaja, czekaj, o, gdzie tak?
Tury, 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 tury.
<laughs>
Jedziemy do domu.
Andrzej, jeszcze telewizor tylko po środku sobie kupisz.
No. Ale taki kwiatek dostanie, ale zrobimy mu pranka takiego.
Cicho, żeby się nie wywaliło, ty.
No, ja pilnuję. O kurde.
Ty trzymaj tam. Kurde.
O kurde, wiatr. Jak my to postawimy, co?
A to nie
Trzymasz jeden? Dobra.
No, co się ma stać?
Nie przewróci się?
Nie. Już ja nie będę 120.
Daleko nie mamy, nie?
Nie.
Dobra.
No, super.
Weź ten wózek.
Dawaj, bo tu 2 złote jest.
Nie ma.
Nie, nie ma.
Jak ty dałeś?
A ja nie wiem, jak to wyszło.
<laughs> Dostaliśmy klucze od...
Andrzej nawet nie wie. Tu będzie miał telewizor, to zawsze będzie myślał, że jest w buszu.
No właśnie. <laughs> Będzie oglądał jakiś ten Natural Geographic, tak?
Ładnie. No. Ale o, kwiaty chyba. Ty kurde, z tymi kwiatami to... No, gdzieś tam z buszu, nie? Co? Z buszu. No, ale tak ładnie, bo miał być jeden koło okna, to, bo to jest moja taka inicjatywa, bo tak wiesz, czuję się już chyba względem tego zaproszony na tę parapetówę, nie?
No wiesz, to mówię to tak, dwa to będą, Adrian podpowiedział, dwa fajne będą wyglądać, będą go wkurzać, jak będzie telewizor oglądał. <laughs> No trzymaj się, hej.
Kogo te kwiaty?
Ale jak zadowolona będzie Gosia, bo ona w niedzielę dopiero zobaczy je, bo ona z sanatorium wraca.
Ale patrz, że pierwszy poszedł do domu, od razu pytał, kogo to kwiaty, nie?
No tak, bo skąd?
<laughs>
Jak klucz w domu jest, no to kto z klucz wziął z domu, żeby wstawić te kwiaty? Także
Zadowolony.
będą coś mieli zielonego. Ja lubię kwiaty, bo każdy tylko pościele, pościele, przestańcie, 50 lat pościele, cały czas tylko pościele dawać. Pościele albo będą pasować, albo nie będą pasować, a kwiaty zawsze będą, chyba że się nie będzie dbało, nie? A przecież tam ziemię zmieni, jakby w razie robak był, czy coś tam, to jakieś się środki chemiczne, Aśka też chciała, to jej dałem, to zaraz
Rolnikiem jest, to będzie wiedział, co dawać.
wytępiła zaraz robaki tam z tych kwiatów, jak.
Dobra, to trzymajcie się.
Także, no trzymajcie się, hej.
Oj, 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 podłapałem babcię. Co ty tu trzymasz?
Piwko.
Co? Piwko?
Tak.
Oj, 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 wszystko nagrane.
No i widzisz, po co nagrywa? Trzeba.
Babcia tutaj, kurde, pomaga się tutaj sokiem z gumi jagód.
Ja się wspomagam piwkiem, żeby miała siłę.
Tak? Siłę? Węgla naniosłem po robocie dzisiaj, nie?
No. A gdzie byłeś?
<laughs> Babci, kurkom dać jeść?
Nic nie dawaj jeść.
To jeszcze babcia jaki porządek ładny zrobiłem na tym podwórku.
Ta.
<laughs>
<laughs> Ty cholera, ty. U nas musi być porządek. Okna urwane, drzwi, okna wyrwane, podłoga wyrwana, ale porządek musi być.
No, tak jest.
O, gdzie ja niosę to?
Gdzie ty niesiesz? Babcia, co tu masz? Tu masz jajeczka, tak?
A tu mam sztuczne idę na podkład.
Sztuczne jajko. Ale raz wzięłaś, to do jaśnicy chciałaś bić mi.
<laughs> No.
Te sztuczne.
Ty, a po co?
Ty, a kurom dziennie jedno takie coś dajesz?
Tak, dziennie.
One tyle jedzą?
No dziennie te wiaderko zjadają.
Ja 30 kur.
30 kur, 30. No, wiadereczko takie. Ile tu jest? 5 litrów? Kilo? 5 litrów?
5 kilo jest. Mi się wydaje.
5. Nie, 5 nie ma.
Nie ma 5 kilo?
3 kilo.
Więcej jest 5 kilo. To 5 kilo?
Po złotówce to 5 zł, nie?
Idź, zanieś te tam do worka.
No, zaniosę. I sprzedam.
Do worka. A ojciec sprzedał cały worek.
Babcia musisz więcej babcia piwka pić, żebym miał później na jakieś cukierki.
Na co? Na imprezę?
Ta, na imprezę.
No dobrze.
O, trzeba tu porządek zrobić. Zobacz, tu burdel jest na tym podwórku.
Ty, a te nie biorą ciągnik z tym...
Nie, może tutaj zostawią, zapomną.
<laughs>
Dobry ciągnik, co?
Bo jak oni mają za dużo, to nie wiedzą, co robić.
No tak, za dużo mają hektarów i ciągników, to już nie wiedzą co robić.
No. No i co, jak wy chcecie tu szopę, to wszystko musisz mnie przekopać i przenieść.
Tak. Tak?
Tam robić ogród.
I myślisz, że to tak się przyjmie?
Przynieść. Ale truskawki nie lubią, tam za mokro jest.
No a co ja mam ci zrobić? To ci piasek kupię, to piaskiem przesypiemy.
Nie, ja nie wiem. No z tej strony chyba jest tak nie mokro.
No bo wiata musi stać tak jak ta stoi.
No.
Rozumiesz? Bo zawsze zachodni wiatr jest i jak deszcz pada, zazwyczaj z zachodu idzie u nas deszcz.
Ale ja chcę ogródek mieć, a czosnek ja prędzej wam nie dam tu, aż czosnek będzie taki, żebym mogła tam, żeby było porobione, poorane i żeby przesadzić go.
Przesadzić go. No tak. No to kwiecień trzeba będzie, jak już się tak ciepło zrobi. Tutaj szopka ma być.
Niech on lepiej najpierw zrobi doma, a potem szopę.
Aj, wszystko by się chciało. Ziemię kupić, dom postawić.
No, ziemię na cholerę, ziemię tam, ziemia w dół.
O, jest tu jajko, widzę. Dwa.
No to no ja.
Tu jest jajko, tu jest jajko. A nie udziobiecie?
Nie.
No mnie zawsze dziobało, jak ja wyciągałem.
Nie umiem.
Ty, ale może ci tutaj wyczyścić kurnik, bo zobacz ile nasrały.
Jeszcze niech będzie, dopiero żeśmy czyścili z dziadkiem.
I słomy dać, lepiej słomy by było, a nie trociny.
Ta i słomę rozciągną, cholerę jasną.
Myślisz?
Pewnie, idź.
Zobacz, one patrzą, co tu się dzieje. Myślę, że coś się przyniosło im.
Tak, już zaraz im dam.
Nie kula? Będzie kula. Tak? Kula grzeczna byłaś? Maja była grzeczna? Majuczka? Kuleczka była grzeczna? Czy Maja? Kto był grzeczny? Kotek!
O, o. Gdzie ty jedziesz?
Jadę gdzieś.
<laughs> Nową furę ma. Tatko nową furę ma. Dzisiaj pada.
Musisz do Julii zadzwonić, żeby ci za reklamę tych ciuchów zapłacili.
Bo co?
Bo na darmo będziesz wypuszczał.
Aha. A to w Julii.
Jak zobaczą na mnie te ciuchy, na mnie, to ten. Zaraz w Julii skoczy sprzedawalność.
No tak.
No. Dobra. Kluczyk ci zostawię, będziesz chciał, to się pobawisz.
Tak? Dobra.
Chcesz, to ten, na noc kluczyk zabierz.
No.
Hej.
No.
Obróć.
Zobacz, kot. Gdzie ty chodzisz tutaj? Co?
Halo. Obrócisz, bo tu jest.